Witam, jestem u siebie w domu, w kuchni. Mam na imię Agnieszka i chcę Wam pokazać tą masę papierową, z której robiłam ostatnio gigantyczne jajo. Podobało mi się to, co się działo z tą masą. Ona schła i bardzo się zmieniała. Właśnie dlatego polecam takie prace plastyczne ze starych gazet. Na pewno każdy ma trochę w domu tego. My mamy też, jeszcze nam zostało. Żeby wykonać masę papierową, musimy podrzeć różne kolorowe gazety na bardzo małe kawałeczki. Ja zrobię troszeczkę mniej niż ostatnio, ale Wy możecie w dowolnych ilościach. Oczywiście zapytajcie rodziców, czy Wam na taką zabawę w domu pozwolą, bo taka masa musi jeszcze poleżeć kilka godzin, zanim zrobi się zupełnie taka gładka. No i też wydziela jakiś tam zapach po jakimś czasie, więc dobrze jest wystawić już później to, co się robi na balkon. Tym bardziej, że teraz mamy ładną pogodę i fajnie nam się to wszystko, schnie. Dobrze, ja podarłam troszeczkę tej masy. Dosypuję do tego mąkę ziemniaczaną. Tak odrobinę, no może być to takie pół szklaneczki. Ja na taką miskę w niewielkiej ilości wsypałam taką ćwierć szklanki mąki ziemniaczanej, troszeczkę wody.
Jeszcze mi bo nie mogę spać.
Mam też emulsję do ciała dla dzieci, którą zamierzam do tego dodać,
No jeszcze mam.
żeby była ona bardziej gładka.
Normalnie. Wow.
Ale Wy możecie, jeżeli rodzice Wam pozwolą, dodać trochę oliwki dla niemowląt. I to wszystko teraz mieszam, mieszam, ugniatam, żeby było to kleiste. Jeżeli czujecie, że powinniście dodać troszkę więcej wody, dmuchamy balonik i oklejamy go właśnie tym, co zrobiliśmy, czyli tą masą papierową.
Czasami ona się ześlizguje, ale nie przejmujmy się tym. Róbmy swoje. Ja mam tej masy troszkę mniej, dlatego zrobię sobie do połowy taką skorupkę na kurczaczka. A Wy możecie okleić całe jajko, jeśli macie jej troszkę więcej. Wtedy będziecie mieć duże, gigantyczne jajo do pomalowania w prezencie na przykład dla babci albo dla dziadka, albo można to zakomponować w swoim pokoju. Masa się bardzo fajnie rozprowadza, jest taka przyjemna w dotyku. Ja na przykład bardzo lubię ją dotykać. Jest gładziutka, taka trochę ciepła.
Mama, jeszcze raz taki bałagan zrobimy.
No, bałagan mamy bardzo duży, ale poradzimy sobie z tym, nie? Teoś? Tutaj ta masa nawet wyszła mi taka troszeczkę bardziej zbita niż ostatnio. Ostatnio dodawałam tam mąki ziemniaczanej, tak też Wam powiedziałam. Widzę, że jak się daje troszkę mąki pszennej, to ona jest chyba troszeczkę mniej taka krucha, tylko bardziej gładka, takie mam wrażenie.
Mąkę jeszcze. Teraz mi
A może to jest kwestia gazety, bo tym razem użyłam gazety takiej papierowej, drukowanej czarno-biało, nie tego papieru śliskiego, tylko takiego typowo gazetowego i on jest najprzyjemniejszy właśnie w tworzeniu tej masy plastycznej. Tak wygląda w tym momencie już moje jajko. Zostało tego niewiele, więc już będę sobie kończyć tę skorupę. Jak zaschnie, to będę mogła ściągnąć ją z balona lub przebić balonik. Jeśli chodzi o książki, które polecam Wam o tematyce właśnie takiej wielkanocnej, trochę związanej z jajem, ze zwierzętami. Jeśli lubicie małe zwierzątka i macie troszkę młodsze rodzeństwo, bo w tym momencie pokazuję to dzieciom, które umieją już posługiwać się dość dobrze czytaniem, umieją czytać, no i umieją też takie jajo zrobić samodzielnie, ponieważ no maluszki wiadomo, że będą potrzebowały Waszej pomocy. To Wy musicie zrobić taką skorupkę, to Wy musicie zrobić masę papierową albo przeczytać bajeczkę młodszemu rodzeństwu. Jeśli macie młodsze rodzeństwo, takie czteroletnie, to polecam Wam książeczki Beatrice Potter, Hilda Kałużanka. To jest właśnie o kaczuszce, która była dosyć naiwna i wysiadywała jajka nie tam, gdzie trzeba. I ta historyjka się skończyła właśnie Dobrze, ale nie zdradzę Wam szczegółów. Może Wy macie jakieś ulubione książki, które troszeczkę nawiązują do tego tematu związanego właśnie z przyrodą, zwierzętami, z gospodarstwem domowym, z ogrodem. Wiosna jest takim czasem właśnie, w którym jajo jest symbolem.